Siemaneczko mordeczki, z tej strony Kaldress. Dzisiaj nagrywam sobie odcinek z Roblox Piggy. Oczywiście to moja mapa. Nie będę nikogo zapraszał. No ja, i zobaczycie, jak się w nią gra, ok? Tutaj blok stoi, tam Piggy. Tutaj my. Będziemy odwróceni, o tak. Nawet pokazałem. No i start bot. Start bot ma nawet parkour. Więc nie opłaca mi się go robić na razie, bo... No i ukryty pistolet. Ale dzięki bugu o tym to można go zdobyć. Ale to już to nie jest schowany. No i mogłem dać noc, ale mi się nie chciało. Ja w tą stronę dam zrobić jedną rzecz na razie, bo dzisiaj to super kilka. Jeszcze powiedzcie, jeszcze napiszecie Kaldress jesteś super, to można dodać. Mam dla was wyzwanie. Musimy wbić pod dzisiejszym odcinkiem dwie łapki w górę, to i napiszecie komentarz Kaldress jesteś super, to mogę was zaprosić do Znaj, jeśli chcecie w Robloxie. I może nagramy razem odcinek. Ale tylko jedna osoba może, bo już to jest tylko do jutra. Sorry, ale muszę tak robić. Nie chcę, żeby mieć zbyt dużo friendów. Ma nawet swojego ma nawet Archera. Oczywiście nie jestem tak głupi, bo już mogę zrobić kolejną rzecz. Ale... O. Pig wywaliło. Czyli żeby mam grę bez Piggy? Wolę zrobić jeden trik, który będzie potrzebował przerwy. Już ten trik zrobiony. Teraz robimy parkura, który jest łatwy.
Ale dla Fireouta to już nie będzie. Bo jak dam dla Fireouta link w opisie, to już on tak nie da się tego przejść. To jest Piggy Chapter 13. Zemsta Dogiego. Na razie buduję ją. Patrzcie. Otworzę, a będę się z nią bawił. On chce jakoś się zaatakować, ale się nie da. Jeszcze idę po ten klucz. Chyba że spadła. Piu, piu. Jak jeszcze będzie gadał, to. Czy sam kubik Sajorczera, czy tych samych. Dogi, pocałuj ją. Dogi. Dogi, dobra, wychodzę z pistolem. Ale można jeszcze tutaj spaść? Nie będę robił, bo zakończenie. Jeszcze Piggy zasnęła. Przechodzimy do mojej pierwszej mapki, która jest łatwa. No jak się wydaje, to nie. Popatrzcie, jakie duże. To, tutaj jeszcze pyk. Tutaj bez sortierów, bo chciałam, żeby nie było pyk. Niespodzianki i po tobie. I będą chodzić po całej mapie i cię gonili, a i tutaj już jak się schowasz, to będą tutaj kampili. No i tutaj. Super. Dobra, że koniec. Popatrzcie. Pyk, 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 pyk. I tu jest potrzebny. Na razie tutaj jeszcze nic nie dodałem, ale zagram w tą mapę. Idziemy na inny. Może jak chcecie, to sobie chcecie Winter Holiday? I widzicie, że mam 38 friendów, więc nie chcę za dużo. Winter Holiday to jest
Momentu musiałem zablurować, ponieważ Kaldress pokazał tam w tym filmie rzeczy swoje prywatne, więc musiałem to zablurować. Miłego oglądania dalej.
których, ale Fireout jeszcze tego nie nagrał. Na przykład. Tylko inno. Ale pewnie grał. I by tłumaczył dla swoich. No widzicie.
O to chodzi, że jak jest Bóg tu, to nie mamy zdrowia. Ale jeszcze o to chodzi, jak jest Winter Holiday, to jest ciężko, jak bot. A jak prayer, to te. Jakby to nie patrzcie się, jakby to nie myślcie, że nie ma.